Czy czeka Cię wakacyjna miłość? Czy zakochasz się? Czy będziesz kochany? Sprawdzamy. Najpierw wybieramy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i wybieramy sobie kartę i lecimy. Niestety, arcykapłanka mówi o samotności. Będziesz dalej samotna lub samotny, ale możesz rozwijać się duchowo i czytać książki. Tutaj zakochasz się z wzajemnością. Będzie to wielka miłość. Tu duże powodzenie, dużo zabawy, dużo radości. Korzystaj z życia. Możesz zakochać się kilka razy. Tu, kochani, będziesz kochać siebie jeszcze bardziej niż wcześniej. Będziesz się doceniać i miejsce, w którym jesteś. Tutaj miłość z gwiazd, także bardzo się zakochasz. Tu niestety samotność, znowu samotność.